Cześć, jesteś właścicielem biznesu w U K lub masz firmę L T D? To świetnie. Czy wiesz, że w Wielkiej Brytanii istnieje bardzo ciekawe ubezpieczenie, które może zapewnić ogromne korzyści Twojej firmie i Twoim pracownikom? Przedstawiam Ci Relevant Life Cover. Relevant Life Cover jest jak tarcza ochronna, która staje się Twoim gwarantem spokoju. Daje Tobie możliwość ubezpieczenia Ciebie jako najważniejszej osoby w firmie, Twoich pracowników i ich rodzin. Kiedy jesteś właścicielem spółki L T D, takie ubezpieczenie jest bardziej opłacalne niż standardowe polisy na życie. Ale to nie wszystko. Relevant Life Cover to również niesamowite korzyści podatkowe. Składki na polisę są wliczane w koszty firmy, w związku z tym, że nie jest to tak zwany benefit in kind, ty lub twoi pracownicy nie poniosą żadnych dodatkowych kosztów po swojej stronie. To oznacza, że płacąc mniej podatków, ty i twoja firma masz po prostu większą korzyść. Jeśli twój księgowy twierdzi inaczej, zadzwoń do nas już teraz, z chęcią wskażemy mu drogę, jak zrobić to poprawnie. Najważniejsze jest jednak to, że Relevant Life Cover chroni Ciebie i Twoich pracowników i Wasze rodziny w przypadku śmierci. To oni dostaną zwolnione z podatku pieniądze z ubezpieczenia ze względu na wcześniej sporządzony dokument trust. Chcesz wiedzieć więcej, jak wliczyć Relevant Life Cover w koszty firmy? Szczegóły znajdziesz w opisie tej rolki. Pozdrawiam serdecznie, Łukasz Hylla, Hussaria Group.